Serdecznie witam w trzecim odcinku programu z serii Rzucam palenie. Przypominam, że z nałogiem walczymy na trzech płaszczyznach. Sfera fizyczna, psychiczna i duchowa. Ale przy tej okazji, gdy mówimy o rzuceniu palenia, nie sposób nie szukać właściwej motywacji. Zadajemy zatem pytanie, dlaczego ludzie najczęściej rzucają palenie? Oczywiście względy zdrowotne. To jest pierwszy aspekt, który od wielu, wielu lat jest przyczynkiem do tego, aby ludzie podjęli się walki, tak należy to określić, walki z uzależnieniem od dymu tytoniowego. Bywają sytuacje, kiedy lekarz potrafi przestraszyć pacjenta, ale podczas programu spotykałem osoby, które po zdiagnozowaniu w wczesnym etapie jakiejś choroby, gdy wychodziły od lekarza, były proszone przez lekarza o papierosa, ponieważ mu się skończyły. Nie może mieć to miejsca. Jeśli osoba prowadzi kogokolwiek ku zdrowiu, nie powinna sama w taki sposób promować uzależnienia czy nałogu. Jednym z takich dobrych przykładów jest doktor Graham. Testował przez wiele, wiele lat, opisał zaobserwowane wyniki, uzyskiwał w laboratoryjnych warunkach substancje smoliste, po czym używając tych substancji smolistych mazał skóry myszkom laboratoryjnym i okazywało się, że w każdym przypadku praktycznie wywoływało to nowotwora skóry. Cóż z tego? Doktor Graham opisał te eksperymenty, dostał nawet pewne nagrody za pewne swoje osiągnięcia, niemniej sam umiera na nowotwora płuc. Cóż z tego? Masz wiedzę na ten temat, zrób, niej, zrób z niej właściwy pożytek. Wróćmy do pytania, dlaczego ludzie rzucają palenie. Względy zdrowotne. Jak powiedzieliśmy, wszelkiej maści nowotwory, rozedma płuc, ale także względy ekonomiczne. Wpływ innych osób, pracodawcy, szkoła. Dzisiaj pracodawca powie, że jeśli nie robisz sobie przerwę na papierosa, to możesz być premiowany, możesz zarobić znacznie więcej. Jest moda na niepalenie, z czego ja osobiście bardzo się cieszę. Są względy religijne, które powodują, że wiele osób decyduje się, aby rozstać się definitywnie z nałogiem. Są inne powody. Na kursie, który prowadziłem, przyszła starsza już pani, powie- powiedziała: Z pełnym przekonaniem, że ona lubi palić papierosy. Ale wnuczka przytuliła się kiedyś do niej i powiedziała: babciu, jak dorosnę, będę paliła tak jak ty. Może być i taki powód. Ważna jest motywacja. Drugie pytanie, jak rozstać się z nałogiem? Wyobraź sobie, że wybierasz się na Mount Everest. Odmroziłeś sobie dwa palce. Czy lekarz powinien ci po kawałku te palce odcinać? Czy powinien uciąć tam, gdzie jest zdrowa tkanka, tak by uratować to, co jeszcze można uratować? Z nałogiem nie możemy rozstawać się po trochę. Musimy rozstać się raz, a definitywnie. Warto zdefiniować palacza, kim taka osoba jest. Ja też paliłem papierosy, nie trwało to długo, niemniej zostały przyzwyczajenia. Przez jakiś czas zauważyłem, że potrafię bawić się długopisem, tak jak papierosem wcześniej. I rzeczywiście, jeśli osoba rzuca palenie, to jest tak zwanym biernym palaczem aż do swojej śmierci. Bardzo łatwo wrócić do palenia, znacznie trudniej rozpocząć palenie. Pojawiają się zawroty głowy, czasami wymioty. Łatwiej wrócić do palenia. Znany mi jest przypadek, kiedy pewien starszy mężczyzna po dwuletnim okresie abstynencji przechodził przez ulicę i mało co nie wpadł pod samochód. W tym stresie podszedł do ruchu, do kiosku ruchu i kupił papierosy, zapalniczkę zapalił papierosa i uświadomił sobie, że on przecież od dwóch lat nie pali już papierosów. Tak jest z paleniem. Palacz jest biernym palaczem do końca swojego życia, więc musimy pamiętać, aby na tych trzech płaszczyznach podjąć zdecydowaną walkę i to natychmiast. Uciąć w zarodku pewne zwyczaje, odciąć pewne działanie i zmienić sposób bycia, o czym powiemy podczas kolejnych naszych odcinków. Alkohol, kofeina, nikotyna. To są siostry, które współpracują ze sobą. Jeśli rzucasz czy odzwyczajasz się od dymu tytoniowego, zachęcam do tego, abyś ograniczył alkohol, byś nie sięgał po kofeinę, ponieważ te siostry mocno się przyciągają. Jakże nie zapalić papierosa, jeśli pijemy kawę? Kawa jest palona i powoduje, że nasze kubki smakowe chętnie przyjmują również dym tytoniowy. Nawyk związany z paleniem tytoniu, stymulacja palenia tytoniu, to właśnie wywołuje kofeina, nikotyna czy alkohol. Podniesienie poziomu stresu, pobudzenie, wypłukiwanie magnezu, neutralizowanie w pięćdziesięciu procentach działania witaminy z grupy B. Aspekty zdrowotne, bo nimi powinniśmy się przede wszystkim zająć. Przypomnijmy, nowotwory, rozedma płuc, Choroby miażdżycowe, udary wszelkiego rodzaju, mózgu, wylewy, choroby nerek, twarz, zęby, skóra zmieniają się na skutek palenia tytoniu. Aspekty ekonomiczne. Na planszy widzicie prostą tabelę, która obrazuje, ile tak naprawdę można zaoszczędzić pieniędzy w ciągu miesiąca, sześciu miesięcy, roku, pięciu lat lub dziesięciu lat, jeśli porzucicie palenie tytoniu. Jeśli wypalasz jedną paczkę dziennie, to po miesiącu zaoszczędzisz czterysta pięćdziesiąt złotych. Już po sześciu miesiącach dwa tysiące siedemset złotych, po roku pięć tysięcy czterysta złotych, po pięciu latach dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Proszę wyobrazić sobie osobę, która pali dwie paczki dziennie. Po pięciu latach zaoszczędziłaby pięćdziesiąt cztery tysiące złotych przy założeniu, że cena paczki papierosów wynosi około piętnastu złotych i ta cena nie ulegnie zmianie. Warto i to wziąć pod uwagę. Czy to niemożliwe, aby rzucić palenie? Pesymizm osłabia naszą wolę. Optymizm wzmacnia ją. Znajdź dobrą motywację. Pomyśl o swoich bliskich. Wyobraź sobie operację, własną operację. Możesz stwierdzić, no tak, ale mam przodków, którzy przeżyli dziewięćdziesiąt, być może nawet sto lat. Mi się też uda. Mój dziadek czy pradziadek palił papierosy, spożywał alkohol. I chciałbym pewną anegdotą zakończyć ten odcinek. Kolega kupił samochód i zabrał swojego przyjaciela na przejażdżkę. Gdy jechali samochodem, zbliżali się do skrzyżowania, światło zmieniło się na czerwone, ten dodał gazu i przemknęli przez to skrzyżowanie. Kolega przerażony na fotelu pasażera zaczął się kulić i mówi: słuchaj, kto cię uczył jeździć samochodem? Mój teść, nie martw się, on bardzo dobrze jeździ samochodem. Po przejechaniu kolejnego skrzyżowania kolega stwierdził, że musi natychmiast wysiąść z samochodu i ponowił pytanie: słuchaj, kto cię uczy jeździć samochodem? W odpowiedzi usłyszał: mój teść. Ale dojeżdżają w pewnym momencie do skrzyżowania, gdzie jest zielone światło i jego przyjaciel zatrzymuje samochód. Kolega rozkłada ręce i mówi: słuchaj, zupełnie już tego nie rozumiem. Przejeżdżasz skrzyżowania na czerwonym świetle, gdy jest zielone, zatrzymujesz się. A, bo tędy przejeżdża mój teść. Możesz tak przemknąć przez życie, uważając, że ci się uda, ale w pewnym momencie może przyjść taki okres czasu, że pójdziesz do lekarza z powodu jakiegoś złego samopoczucia, z powodu pewnych zmian, problemów ze zdrowiem i może być za późno. Podejmij decyzję już teraz. Znajdź dobrą motywację, aby rozstać się z nałogiem palenia tytoniu. Życzę powodzenia. Pamiętaj o analizie mojego palenia.
Pamiętaj o tym, by ograniczyć ilość wypalanych papierosów. Prysznic gorący i ciepły na zmianę. Poranny lub wieczorny spacer, głębokie oddychanie, picie wody dwa litry dziennie przynajmniej niegazowanej wody, spożywanie dużej ilości marchewki lub soków z marchwi, znajdź zajęcie dla swoich rąk, wprowadź do diety owoce i warzywa. Co dalej? Powiemy podczas kolejnego spotkania w następnym odcinku. Zapraszam.